Cześć, witam Was, moi kochani, bardzo serdecznie. Dziś pokażę Wam, w jak prosty sposób wykręcić, wymontować całe ramiona wycieraczek przednich w samochodzie osobowym. W tym przypadku jest to Fiat Punto 2, ale tak naprawdę jest podobnie w większości samochodach osobowych, a na pewno w fiatowskich samochodach. I żeby to zrobić, tutaj zobaczcie, wyciągamy sobie osłonki, które osłaniają nasze nakrętki właśnie tych ramion wycieraczek. W tym przypadku, jak wspomniałem wcześniej w poradnikach, posłuży mi bardzo fajne wiertło stolarskie. I no, wypadałoby oczywiście tutaj psiknąć sobie WD-40, ewentualnie gdybyście mieli tutaj przerdzewiałe nakrętki, żeby tutaj nie uszkodzić nic tutaj w takim przypadku. I sobie odkręcamy tutaj, jak widzicie, mam grzechotkę i oczywiście w kierunku zegara. Dość rzadko się odkręca się nakrętki w prawą stronę, zazwyczaj w lewą. I tutaj mi została nakrętka wewnątrz, ale dość szybko wyleciała, bardzo fajnie. I to samo zrobimy z drugiej strony za chwilę. Ale teraz Wam pokażę, jak szybko właśnie wyciągnąć to ramię bez ryzyka uszkodzenia szyby przedniej, bo to jest bardzo ważne. O, wyciągamy sobie jeszcze zawleczkę, tutaj podkładkę. I teraz, żeby szybko to wymontować, to wystarczy, zobaczcie, naciskamy sobie cały czas, tak abyśmy coś pompowali i nam tutaj wychodzi bardzo szybko, zobaczcie. I teraz sobie wypinamy. Widzicie, bardzo szybko, bardzo praktycznie, bezstresowo tutaj nie powinniśmy uszkodzić na pewno szyby przedniej w samochodzie. Robimy to samo z drugiej strony. Teraz sobie jeszcze psikniemy przy okazji WD-40. I jeśli chodzi o wycieraczki, no to wiadomo, że lewą stronę kładziemy z lewej strony, prawą stronę kładziemy z prawej strony. Bo później, <laughs> jak to zamocujemy lewą do prawej, prawą do lewej, no to wiadomo, że jedna jest mniejsza, druga jest dłuższa i nie będą spełniały swoich po prostu zadań. Odkręciliśmy już tutaj nakrętkę bardzo szybko. Wyciągamy sobie Podkładkę. I robimy to samo w ten sam sposób, widzicie, tak byśmy coś pompowali delikatnie w szybę. I dzięki temu tutaj nam się fajnie wybija ramię z tych mini zawiasów. Tutaj, o, widzicie, bardzo szybko, prosto, bezstresowo, super na to wychodzi. I psikniemy sobie przy okazji odrdzewiaczem. Zawsze oczywiście warto mieć taki spray WD-40. Tutaj nie reklamuję w żaden sposób tego typu rzeczy, ale naprawdę warto mieć, bo później naprawdę można mieć no, wiele problemów niepotrzebnych w takich demontażach. Też przy okazji sobie później na przyszłość po prostu nasmarujemy i będziemy mieć po prostu łatwiej. Ale też te tutaj zaślepki też nie są bez przyczyny, bo one po prostu osłaniają nasze tutaj nakrętki, by no, w dość szybki sposób nie rdzewiały. Zakładamy sobie z powrotem na swoje miejsce wycieraczkę. Aha, tu jeszcze Wam dopowiem, bo kilka osób właśnie widziałem na internetach. Tak, z ciekawości zobaczyłem, jak nagrywałem ten filmik, że tam dawali wytyczne, że na przykład jeśli odkręcacie takie ramię, to sobie zaznaczcie, w którym miejscu dokładnie taka wycieraczka się znajdowała, po to, by ewentualnie później założyć w takie samo miejsce. Powiem tak szczerze, że u mnie już <laughs> wymieniałem te wycieraczki chyba 3 razy te ramiona i nie mam żadnych problemów z takimi rzeczami, naprawdę. Tu wystarczy, wiadomo, nie damy jej na samą górę, nie damy je w połowie szyby, też nie damy je na blaszę tej maski przedniej, tylko tak mniej więcej na samym dole, delikatnie, może troszkę więcej od szyby, od dolnej granicy szyby. I to wystarczy, naprawdę, i nie ma żadnych problemów z takimi rzeczami. I to samo robimy z drugiej strony. Tutaj sobie delikatnie wpiąłem. Tak czy inaczej tutaj nie musicie jakoś to przebijać, kombinować, tylko założyć w delikatny sposób, a później już nakrętka zrobi tak naprawdę swoje. I przykręcamy sobie, no dość oczywiście solidnie, by to się trzymało mocno.
I to wszystko w tym poradniku. Aha, jeszcze zobaczymy sobie, jak to będzie działało, wycieraczki i spryskiwacze. Zobaczcie sobie. Tutaj nic nie wyznaczałem, po prostu tak zrobiłem, jak powiedziałem Wam. No i zobaczycie. I wszystko śmiga tak, być powinno. I to wszystko w tym poradniku. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć.